To jest pierwszy filmik z produktami S L Aqua. Wcześniej pokazałem Wam mój pierwszy film z takiej serii Unbox. A teraz bym chciał się skupić konkretnie na poszczególnych produktach i pokazać Wam, co to są za produkty, jak krewetki reagują na te produkty i ogólnie kilka słów o samych produktach S L Aqua. Firma istnieje już kilka lat na rynku. Niestety w Polsce, w Polsce nikt tych produktów nie sprzedaje, ale jak będziecie chcieli kupić ogólnie w Europie, to w Europie te produkty już kupicie, bo kupicie te produkty czy to we Francji, czy to w Anglii. Pewnie na eBayu też byście te produkty znaleźli. Także dla chcącego nic trudnego. Bardzo duży wybór produktów ma Disco Bee u Erika, ale to mówię, no, koszt przesyłki tutaj może być ze Stanów troszkę wysoki. Jeśli byście zamawiali to w kilka osób, to wtedy się opłaca, bo ten koszt wysyłki to powiedzmy będzie tam dwadzieścia dolarów. W tym filmiku chciałbym poruszyć temat takich produktów Vitality. To są takie produkty w saszetkach. Ludzie na to mówią, że zaczęli nasi koledzy z Azji wrzucać herbatę do zbiorników. Są tutaj, powiem Wam, mam dwa rodzaje. Mam jedne z oznaczeniem M, czyli większe, i S-ki, czyli mniejsze. Co ciekawego, co ciekawego piszą na tych opakowaniach producenci, że ten produkt ma w sobie dużo pożytecznych bakterii, taka saszetka, bardzo dużo różnego rodzaju enzymów oraz minerałów. Ten produkt pomaga w rozwoju mikroorganizmów potrzebnych w naszym akwarium, wspiera wzrost i przeżywalność, przeżywalność krewetek. Systematycznie używanie tego produktu stabilizuje parametry i poprawia jakość wody w naszym akwarium. Utrzymuje krewetki w zdrowiu, w dobrej kondycji, zapobiega, zapobiega infekcjom i tak dalej, i tak dalej. Rekomendują, rekomendują, żeby co siedem dziesięć dni jakby wymieniać taką saszetkę. Otworzymy sobie, otworzymy sobie teraz taką paczuszkę. Zobaczymy, jak same te saszetki e, wyglądają. Ok, kartonik. Jest kolejny woreczek, kolejny woreczek z logo, z logo firmy S L Aqua. Woreczek czarny, strunowy i w woreczku mamy Mamy saszetki. Saszetek jest sześć. Mamy sześć takich herbacianych, herbacianych saszetek. W środku jest, jest jakiś proszek. Także no tak to, tak to wygląda. Weźmiemy sobie teraz te saszetki i pójdziemy je wrzucić, wrzucić do akwarium. Zobaczymy, zobaczymy co krewetki, co krewetki na to.
Ok, jak możecie zobaczyć, nas, nasza saszetka e, jeszcze nie zatonęła, ale zobaczcie, ile puszcza, e, e, puszcza, no właśnie, czego puszcza? Dosyć, dosyć to jest takie intensywne, nie? No dobra, zobaczymy kolejną. Tutaj, tak, także. No nic, no musimy poczekać, aż dobrze, dobrze namoknie i, i opadnie, i opadnie na dno. Wrzuciłem jeszcze do pozostałych zbiorników także te saszetki, tylko chciałem zobaczyć, e, tylko chciałem zobaczyć ten rozmiar S. Jak widzicie tutaj na filmiku, różnica jest duża, nie? To jest saszetka rozmiar S. Jest mniejsza i ma o wiele mniej w środku, w środku tego proszku niż tutaj, zobaczcie, saszetka większa M K, nie? No i tak jak mówiłem, wrzuciłem to do wszystkich, do wszystkich moich akwarii.
Po tygodniu, po tygodniu użytkowania saszetek S L-Aqua Vitality mogę Wam powiedzieć tyle, że krewetki bardzo dużo czasu spędzają na tych saszetkach, coś tam sobie skubiąc. No, po tygodniu to myślę, że to troszkę za mało, żeby Wam teraz powiedzieć, jaki to ma wpływ na krewetki, na jakość wody i tak dalej. Tak to mniej więcej wygląda po tygodniu czasu od wrzucenia, od wrzucenia saszetek.